Witam wszystkich na porannej aktualizacji rynku Forex, dwudziesty piąty dzień października. <clears throat> Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek i każdy na rynku działa na własne ryzyko i własną odpowiedzialność. Tak więc e, przechodzimy sobie już do tego, co się dzieje na rynkach w poszukiwaniu okazji na dzień dzisiejszy. E, przejrzyjmy sobie jeszcze kalendarz ekonomiczny. I tutaj co mamy zaplanowane na dzisiaj? Na dzisiaj mamy zezwolenia na budowę, sprzedaż nowych nieruchomości, zapasy ropy naftowej i przemówienie Powella. Te rzeczy mogą mieć wpływ na rynek. To późne przemówienie, zwłaszcza może się odbić na tym, co się będzie działo na sesji azjatyckiej później. Także warto tu obserwować te, te, te poziomy, te godziny dwudziesta druga trzydzieści pięć, szesnasta trzydzieści, szesnasta i czternasta. To są godziny, w których może się pojawić większa zmienność. Zobaczymy, czy nasz dolar będzie się umacniał, czy będzie się osłabiał. Ja na wykresie widzę to, że jesteśmy bez względu na newsy, także tutaj jesteśmy na oporze. Jego wybicie to jest dojście do sto sześć sześćset czterdzieści cztery, pokonanie tego poziomu oporu jest to sto siedem dwieście dziewięć. Niemniej jednak no tak nie wygląda to zbyt dobrze dla, dla dolara. Jak sobie oddalimy na wykresie jednodniowym, mamy sekwencję niższych dołków i, wyższych, i niższych szczytów, tak? Szczyt, szczyt, szczyt na ten moment, dołek i dołek, tak? Także ten dołek jest niższy, mam też formację głowy z ramionami z zasięgiem tutaj w okolicach sto cztery. Także ja będę obserwował to, co się dzieje tutaj na, na dolarze, bo na pewno będzie to miało jakieś przełożenie na rynek złota, na indeksy. Przechodzimy sobie do e, indeksu amerykańskiego Dow Jones i tutaj na jedną godzinówce ja zaznaczyłem strefę, w której mamy reakcję. Myślę, że zejście kolejne do tej strefy i przetestowanie linii trendu jest prawdopodobne. Niemniej jednak ta linia trendu jest coraz słabsza, tak? Widzimy, ile było testów. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu będzie piąty test i ta strefa może nam nie wytrzymać. Także jest duże prawdopodobieństwo, że wyjdziemy dołem, chociaż ten wolumen podażowy, jak zobaczymy, on wygasa, także Jeżeli nie pojawi się silne odbicie, no to na czterogodzinówce widzimy, że popyt zaczyna się pojawiać. Na, na jednodniówce jeszcze będzie na pewno czerwono, ale tutaj czterogodzinówka i godzinówka sugerują to, że może pojawić się to odbicie, tak? Widzimy, jak mały jest teraz ten wolumen podażowy. Także ja będę obserwował. No, pierwsze wsparcie mamy tu, gdzie się znajdujemy teraz, tak? Na trzydzieści trzy sto pięćdziesiąt sześć. Wybicie tego poziomu, no to jest dotarcie do tej strefy i ponowne jej przetestowanie. To, o czym wczoraj mówiłem. I przetestowaliśmy tą strefę, jeżeli ktoś łapał, no to tutaj był poziom take profit. I była okazja na, na, na zarobek, tak? Zamknięcie pozycji na plusie. Kolejno, kolejny jest Nasdaq. Na Nasdaqu również widzimy odbicie od korekty, która została wybita, tak? Zasięg tej korekty trzyma nam teraz cenę w ruchu prowzrostowym. Niemniej jednak odbiliśmy się od czternaście osiemset pięćdziesiąt. Tutaj ta strefa prospadkowa nas utrzymała. Ona dalej obowiązuje na dzień dzisiejszy i każde dojście do tej strefy będę uważał za okazję do shortowania. Także czternaście osiemset jak najbardziej dalej, czternaście osiemset trzydzieści siedem, tutaj te poziomy jak najbardziej strefa prospadkowa. No i ewentualne, ewentualne zejście tutaj niżej, gdyby się pojawiło, no to zaraz sobie tutaj pomierzmy jeszcze, dokąd można obserwować ten ruch w ten sposób. No tutaj to zero sześćdziesiąt jeden, tak? I jeszcze tu zmierzmy to ostatnie wbicie. zero sześćdziesiąt jeden wybite, czyli osiem osiem sześć tutaj jak najbardziej może zostać przetestowany ten poziom zero pół. Zmienimy sobie na czerwony. No i ten poziom bardzo ważny dla mnie na ten moment na Nasdaqu, czyli strefa czternaście sześćset czterdzieści sześć, czternaście sześćset trzydzieści osiem. Tak to widzę w tej chwili na Nasdaqu. Jeżeli ten poziom nas nie utrzyma, tutaj mieliśmy wsparcie, które zostało wybite. Właśnie je wybijamy. Jeszcze tutaj zaznaczymy Te poziomy. I ta strefa była taką strefą prowzrostową dla mnie. Jeżeli cena zamknie się poniżej tej strefy, no to na pewno tutaj będziemy lecieć. Jest to interwał jednogodzinowy. Ja obserwuję na ten moment poziom czternaście sześćset czterdzieści sześć, czternaście sześćset trzydzieści osiem, tą strefę. Gdyby ona nas nie utrzymała, no to duże prawdopodobieństwo zejścia tutaj przetestowanie ponowne czternaście pięćset trzydzieści, pięćset sześćdziesiąt dwa. No ta strefa jest też do obserwacji. Mamy tu klaster Fibo zero sześć osiem i zero trzy osiem dwa. Także tak to widzę na Nasdaqu. Te poziomy do zagrania na reakcję, na odbicie jak najbardziej są realne. Dobrze. Przechodzimy sobie do walut. Euro-dolar, no wczoraj bardzo ładnie weszła analiza, tak tutaj z, z tego punktu sobie łapaliśmy szorcika do tej strefy. No strefa wybita, także teraz spodziewam się zejścia może nawet tutaj w okolice jeden zero pięć sześć dziewięć cztery, tak? Czyli świadczyłoby to o tym, że dolar będzie nam się umacniał. Ta strefa teraz, tą, którą wybiliśmy, dla mnie automatycznie staje się oporem. Już sobie tutaj przekolorujemy to na czerwono. W momencie, kiedy będziemy do niej dochodzić, ja będę próbował zagrywać pozycje krótkie. Wynika to z Z Z B, które tutaj jest, tak? Wybiliśmy. No i teraz kolejny poziom wsparcia, który ja widzę, no zero pięć widzimy, że zostało nadbite, także jest duże prawdopodobieństwo zejścia tutaj w te rejony. I na tych rejonach ja będę oczekiwał pozycji długich. Niemniej jednak tu mam alert ustawiony z wczoraj na zero pięć czterdzieści dwa, a tutaj będę próbował zagrać na reakcję. Jeszcze zmierzmy sobie to ostatnie podbicie, które tutaj mamy. Widzimy też klaster z zero sześćdziesiąt jeden, także kolejny mocny poziom do zagrania na, na tym instrumencie, czyli na euro dolarze. Jeszcze sobie, sobie tutaj strefę potwierdzoną Z Z B, także tutaj widzimy, że jest e, też cena reagowała. Ja usunę może te mierzenia. Był porządek na wykresie. Tutaj ustawiam alert, long i na pewno jeżeli tutaj wejdziemy, będę próbował zagrywać pozycję długie.
Ok, od razu przejdźmy do funta, do, do dolara i tutaj jesteśmy w strefie popytowej, także stąd jak najbardziej można próbować zagrywać pozycje długie. Znaczy ja będę próbował za chwilę, jak zakończymy nagranie. Wczoraj też ładnie tutaj ta analiza się sprawdziła. Po wyjściu, po wybiciu tej strefy mieliśmy ruch wzrostowy. Oczekiwałem dojścia do tej strefy, stąd zagrywałem shorta i też bardzo ładnie te shorty powchodziły. Także tutaj te, te poziomy jak najbardziej w dalszym ciągu nas obowiązują. Niemniej jednak teraz jeszcze pomierzmy sobie ten cały ruch zero sześćdziesiąt jeden, no bo nadbite powracamy na zero sześćdziesiąt jeden, także wąski stop loss tutaj i ewentualne zagranie na ewentualne odbicie z tej zielonej strefy. Natomiast taki pierwszy poziom, który widzę oporu, no to jest tutaj tuż nad nami, tak? Tutaj ten, już każdy musi sobie odpowiedzieć, czy będzie próbował zagrywać, czy nie, ale tutaj jest pierwszy poziom oporu, który ja widzę w tej chwili dla ceny. Kolejna rzecz, którą chciałem pomierzyć, to ten cały ruch i mamy zero sześćdziesiąt jeden i tutaj jest mocniejszy poziom i też mnie będzie interesował, jeżeli byśmy podbili, to tutaj na zagranie pozycji krótkiej. Alert, short i tutaj mamy shorta z, tej, z tego poziomu, także jeden dwadzieścia dwa zero czterdzieści cztery, mocny opór, taki bardziej lokalny jeden dwadzieścia jeden osiemset pięćdziesiąt siedem. Tutaj będę realizował, jeżeli zdążę otworzyć tutaj pozycję jeszcze, jeżeli cena się cofnie, no to będę próbował otworzyć longa do tej strefy, ale to już na niższych interwałach, na piętnastominutówce sobie będziemy obserwować. Teraz euro do funta brytyjskiego. Ponowne dojście do tej strefy, do dolnej krawędzi, jeżeli by było, to tu będę próbował zagrywać pozycję krótką, ze względu na coraz niższe szczyty, coraz niższe dołki. Myślę, że możemy dojść tutaj do zero osiemdziesiąt siedem sto sześćdziesiąt pięć i stąd zobaczyć ewentualną reakcję podażową w tym kierunku. Tutaj przetestowanie zero osiemdziesiąt sześć, a może i nawet zejście, zejście niżej. Także tak to widzę na ten moment.
I gdybyśmy zobaczyli to podbicie, no to ja będę próbował tutaj zagrać do tego poziomu zero osiem sześć dziewięć pięć dziewięć. Ale tu będę mierzył zasięg, na pewno tutaj możliwość zagrania shorta zero osiemdziesiąt siedem sto pięćdziesiąt pięć, euro, jen, podobna sytuacja sto pięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt cztery i zejście ewentualne niżej, <clears throat> jak najbardziej realne. <clears throat> Poziom jest również mocny, mamy też Z Z B, wszystko jest podobnie jak na funcie do jena, także ta strefa jest strefą wsparcia w tej chwili i z tej strefy ewentualnie zagrywanie dalszych longów. Natomiast ja bym był ostrożny i jeżeli wybijemy tą strefę, no to czekam na wejście tutaj w tej pozycji. Także ja będę obserwował, co się tu będzie działo, na jakim wolumenie będziemy schodzić. Jeżeli będzie popytowy się budował, no to będę próbował wejść w pozycję, natomiast jeżeli nie będzie zgodności wolumenowej, to odpuszczę to, na co na siłę wchodzić. Dolar do złotówki, idziemy do góry, tutaj odbijamy się od górnej krawędzi tego, tego boksa. Następny, następny target, który ja widzę tutaj dla ceny, który mógłby zostać osiągnięty, jeżeli wybijemy z tej strefy tutaj to cztery dwadzieścia jeden osiem siedem osiem, jeżeli tą strefę pokonamy, bo jest to teraz jakby nie było strefa prospadkowa i ja bym spodziewał się jeszcze zejścia tutaj, przetestowania i wówczas byśmy mieli formację głowy z ramionami, także możliwe przetestowanie dolnej krawędzi tutaj w okolicach cztery dziewiętnaście, jeżeli tak się stało, to będę wchodził w longa, no i później będę zagrywał na wybicie tej głowy z ramionami. Jak sobie tutaj zrobimy taką formację głowy z ramionami, no to trzeba poprowadzić linię wybicia. Odwróconą głowę z ramionami tutaj na interwale jednogodzinowym. Tutaj mamy do dołka, do dołka ramion. Coś takiego tutaj może nam się pojawić, taka formacja i wówczas wyjście górą. Wybicie tego, tej formacji, <clears throat> no to będą kolejne, kolejne wzrosty. E, tutaj mamy zmierzony cały ruch spadkowy, który się odbył. Tak, i gdybyśmy wybijali tą głowę z ramionami, no to cztery dwadzieścia sześć jest takim targetem. Tutaj mamy po drodze jeszcze jeden przystanek, natomiast ja bym chciał zmierzyć sobie ten ostatni spadek, który nam się tu pojawił. Od szczytu.
Korekta, spadek i wyjście górą, także tutaj ja bym sobie zaznaczył ten poziom jako kolejny poziom oporu i tutaj będę próbował shortować na tym poziomie. Ten poziom też jest interesujący dla mnie, także, ale bardziej ten, ten, ten górny, także wejście w cztery, jeżeli dojdziemy do cztery dziewiętnaście, będę otwierał pozycję długą z wąskim stop lossem z targetem na cztery dwadzieścia sześć na ten moment. Frank do jena jeszcze na zakończenie. Na franku do jena widzimy ten poziom prawdopodobnie zostanie raz jeszcze przetestowany. Gdybyśmy go wybijali, ja już wyżej nie mam wyznaczonych targetów, ale gdybyśmy tutaj dotarli ponownie, ja będę zagrywał pozycje krótkie, tak? Z tego, z tego poziomu na reteście tej strefy. Mierząc sobie tutaj to ostatnie zejście, które mieliśmy, widzimy to sto sześćdziesiąt jeden trochę wyżej. Ja pozwolę sobie zaznaczyć ten poziom i zrobimy z tego strefę spotową. Także z tej strefy, jeżeli tu dotrzemy, ustawiam alert, e, możliwy short. Także tutaj będę próbował zagrywać shorta na tym poziomie. E, waluty mamy omówione, jeszcze szybko surowce. Zaczynamy od złota. No złoto jest duże prawdopodobieństwo, że później zrobimy korektę tutaj w okolice tysiąc dziewięćset, do tej czerwonej strefy przetestujemy M dwusetkę na jednogodzinówce. No i teraz tutaj ja bym zmierzył sobie cały ten ruch wzrostowy, który mamy od tego miejsca. tysiąc. Okay. Ten ostatni impuls po tej dużej korekcie. Na początek sobie zmierzymy. zero sześćdziesiąt jeden widzimy tutaj nam wypada na tym poziomie, także zejście do tej strefy, która była strefą rozpadkową, ja może usunę. Okay. Okay. Tutaj mamy ta strefa dalej nas obowiązuje. I teraz zejście tutaj w te rejony jak najbardziej realne. Jeszcze zmierzmy to ostatni ruch, który tutaj się odbył, sto sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt jeden. Ta strefa jest strefą popytową dla mnie w tej chwili.
Na złocie i tutaj, jeżeli tutaj cena dotrze, będą sprzyjające warunki wolumenowe, będę zagrywał pozycje długie. Lecimy może mierzenia, żeby to było czyste i klarowne. Ten poziom mnie interesuje pod zagranie pozycji długiej na złocie. No i kto wie, może zobaczymy nowe A T H na, na złocie tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa, tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem. Eee, tutaj poziomy, które są dla mnie interesujące. No, przechodzimy do srebra. No srebro jest na wsparciu teraz, tak? Jeżeli wybijemy tą strefę, no to myślę, że możemy, znaczy na pewno nie powróciliśmy powyżej linii trendu, tak? Widzimy takie, taka fałszywka wejścia, próba wejścia, powrotu na tą linię trendu, niestety nieudana, także ta linia trendu jest w dalszym ciągu dla mnie oporem. E, tutaj dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt cztery jest dla mnie również już oporem. No a wsparcie tutaj pierwsze, pierwsze widzę właśnie na tych poziomach. Jeżeli byśmy utracili tą, tą zieloną, czerwoną jeszcze, ale zaraz sobie zmienimy kolory. Zmierzmy jeszcze dokładnie. Tutaj ruch. Zobaczymy, gdzie nam wypada. Tutaj zero sześćdziesiąt jeden dokładnie. Było tak, dobrze, ta czerwona linia jest naszym wsparciem teraz. Jeżeli utracimy ten poziom, no to myślę, że wybijemy te dołki i zejdziemy tu w te rejony. A zaraz tutaj jeszcze pokażę jedno mierzenie. Od dołka byśmy sobie tutaj od tego dołka zmierzyli. Ten ruch wzrostowy się rozpoczął tak na dobre. Widzimy sto sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt jeden. Także dla mnie ta strefa jest strefą prowzrostową, gdybyśmy utracili ten poziom tutaj. To tutaj będę szukał e, podłączenia się pod ewentualnego longa, czyli miejsca na spadki mamy, podobna strefa jak na złocie, te dwa walory są skorelowane ze sobą i tutaj ja sobie też ustawię alert. E, Mamy alert na, na srebrze. <clears throat> Przypominam, jeżeli ktoś chce dołączyć do naszej grupy, to zapraszam, linki w opisie pod nagraniem będą. Każdy, kto chce, na dwutygodniowy okres jest bezpłatny, także zapraszam wszystkich i myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Są szkolenia, są analizy, jest forum, także wszystko, co potrzebne, żeby nauczyć się rynku, spróbować swoich sił w tradingu, jest tam na, na grupie, znajdziecie na pewno. <clears throat> Na gazie ziemnym ja uważam, czekam na ten poziom dwa osiemset piętnaście, tu się nic nie zmieniło. Czekam na zejście ceny w te rejony, także jeżeli dojdziemy do tego poziomu, wypełnimy ten gap, będę zagrywał shorta, natomiast tutaj z tego poziomu będę zagrywał longa. Na gazie ziemnym ropa naftowa, obecnie jestem bez pozycji na ropie naftowej. Tutaj mieliśmy reakcję na zero sześćdziesiąt jeden, a może wyczyszczę ten wykres, bo to miałem już bałagan. I teraz tak, od tego zmierzmy sobie cały panel tego ruchu wzrostowego, który tu mieliśmy sześćdziesiąt jeden wybite, czyli prawdopodobnie idziemy tu na te poziomy. Jeszcze ostatnie podbicie w tym ruchu wzrostowym. Widzimy, że jesteśmy na sto sześćdziesiąt jeden i tutaj będziemy mieli, no ta strefa jest dość szeroka, więc na ponad dolara, niemniej jednak ona będzie nas trzymała prowzrostowo. Także z tej strefy jak najbardziej, jeżeli będzie powrót ceny, ja będę próbował zagrywać na dolnej krawędzi, jeżeli tutaj dotrzemy, ustawię sobie w środku tej strefy alert, możliwy long. Pamiętajcie, że dzisiaj są e, ogłoszenia zapasów ropy naftowej, także może tutaj e, być większy ruch na ropie. Także warto obserwować. Gdyby ten poziom nas puścił, no to później będę się zastanawiał jeszcze tutaj lokalnie, możemy sobie wyznaczyć, gdzie by mogło się pojawić to nadbicie, bo mamy kolejne osiemdziesiąt trzy, sto pięćdziesiąt cztery i stop lossa, jeżeli bym ustawiał, no to tutaj będę ustawiał poniżej osiemdziesiąt trzy, pięćset czternaście. To wszystko, co przygotowałem dla Was na dzisiaj z rynku Forex. Później usłyszymy się na aktualizacji rynku kryptowalut, gdzie też dość dużo się dzieje. A na ten moment to wszystko i życzę Wam udanych trade'ów, udanego dnia i do usłyszenia. Pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne, to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek.